A więc witamy w następnym odcinku Co w klanie piszczy? Już sporo czasu nie pokazywałem żadnego klanu w tym odcinku. No niestety przez moje lenistwo, ale kolega z klanu EPO Uperman dociekliwie starał się jednak, żebym odwiedził TeamSpeaka klanu Elitarny Polski Oddział, czyli EPO. I właśnie teraz jestem na klanie, na TS-ie klanu EPO. Witam serdecznie klanowiczów.
Cześć.
Witamy.
Witam, witam.
<laughs> Elitarny Polski Oddział, wysiłek sprzyja zwycięstwu i tak dalej, i tak dalej. Dowódcą jest Wasyl. Cześć, dowódco Wasyl.
Witam.
No to co, na początku jakbyś mógł opowiedzieć, jak doszło do powstania klanu, z jakich graczy klan się składa, no to na sam początek coś takiego.
No, przede wszystkim klan powstał z grupki znajomych z innego klanu w wyniku pewnych nieporozumień w poprzednim klanie, wyższości dowódców nad resztą graczy. Stwierdziliśmy, że założymy własny klan i z dnia na dzień powstał nowy klan, który zaczął zrzeszać kilku graczy z poprzedniego klanu i zaczął się rozrastać powolutku. Każdy dołożył tutaj mały że tak powiem, kamień węgielny do tego, żeby ten klan powstał. No i tak zaczęliśmy się bawić. U nas przede wszystkim w klanie liczy się dobra zabawa, wzajemny szacunek i jeszcze raz dobra zabawa, bo to jest najważniejsze w tym wszystkim. Sukcesy same przyjdą, to z biegiem czasu gdzieś tam wszystko się rozbudowuje, ludzie się zgrywają, zaczynają grać coraz lepiej, grają lepiej wspólnie. Ale chcemy, żeby przede wszystkim to był klan, gdzie ludzie przychodząc tutaj bawią się dobrze i wypełniają swój wolny czas, a nie zamieniają wolny czas, pracę na grę.
Mhm. Macie własne forum, macie własny fanpage i też jest, widzę, filmik zrobiony o czym i kto go zrobił?
No, filmik zrobił Marcin. Może Marcin opowie o swoim dziele, który uważamy za bardzo dobrą sprawę, którą włożył, że tak powiem, w rozbudowę naszego klanu.
No witam, mówi tu Drikon, znany nick z innych gier, między innymi z Grepolis, bo dużo graczy też jest, pochodzi z innych właśnie gier tutaj. Tak, filmik powstał po prostu niestety, ale na samym początku na opartych materiałach reklamowych gry World of Tanks, ale po prostu umieściłem w nim, jakby to powiedzieć, dla zachęty opis naszego, że po prostu mamy tylko zgranie, doświadczenie, taktykę, próbujemy wdrażać. Jest tam podana nasza strona internetowa. No, myślę, że takim czymś spowodowaliśmy, że dużo młodych graczy postanowiło jednak przyjść do nas i po prostu spróbować w normalnym klanie, który nie ma bardzo dużych wymagań i który stawia tylko grę na przyjemność. Bardziej na przyjemność.
No, link do filmiku oczywiście będzie wstawiony w opisie odcinka. Czyli z tego, co rozumiem, najważniejsze w klanie to jest to, że każdy ma ważne zdanie, nie jest coś takiego, że ktoś jest pomijany, no i głównie chodzi o zabawę wspólną, nie?
Znaczy ja powiem tak, generalnie to jest hierarchia jak w każdym klanie, czyli jest dowódca, są zastępcy, z tym, że u nas odbywa się to troszeczkę inaczej. Zastępcy dowódcy są po prostu od tego, że każdy z nich ma określoną ściśle dziedzinę, którą się zajmuje. A jeśli chodzi o sam jakby wygląd klanu, to każdy członek, każde jego zdanie jest tak samo ważne, czy to jest zastępca dowódcy, czy rekrut, czy dowódca. U nas panuje demokracja i przede wszystkim chcemy, żeby każdy gracz śmiało mógł wypowiadać to, co mu nie pasuje lub pasuje, lub co chciałby zmienić, dlatego że to każda osoba bez różnicy na, że tak powiem, stanowisko pełnione w klanie, jest jego częścią i nie można tego ani ujmować. Dobrze wiemy, że żaden klan bez żołnierzy, rekrutów, bez rekrutantów nie będzie istniał. To nie dowódcy tworzą klan, to ich żołnierze tworzą klan.
Czyli a w waszym klanie właśnie tak słyszę po głosach, że to chłopaki też już w takim wieku powyżej 18 lat.
Zdecydowanie.
No, zdublowane osiemnastki już mogą być.
Aha, no.
No, raczej jest to klan ludzi dojrzałych, można powiedzieć. No, też mamy i młodzież wśród nas i co dodaję też, jakby nie patrzeć, ani muszu całemu klanowi, to oni często, że tak powiem, jakby pchają nas do tego, żebyśmy po prostu ten klan po prostu tworzyli lepszym, gdzie ich spojrzenie takiego młodego człowieka jest często inne niż nasze, co powoduje, że tak naprawdę staramy się rozbudowywać to wszechstronnie ten klan i tworzyć coś, co będzie po prostu inne niż wszystkich. Chcemy, żeby ludzie u nas się dobrze po prostu czuli.
Codzienne życie klanu, jak tak pokrótce można opisać? Spotykacie się, gracie randomki, plutony, kampanie, czasami Clan Warsy. Jak to wygląda w klanie?
Maciuś, no może ty opowiedz.
Gramy codziennie kompanię o 21. Nie mamy problemu ze składem. Drikon organizuje, wychodzi nam to. Clan Warsy dopiero początkujemy, parę już było, bo nasza rekrutacja odbywa się od 6 tieru. Trochę nisko, bo przyjmujemy graczy na niższych tierach, uczą się dopiero. Plutony praktycznie grają chłopaki przez cały dzień, integrujemy się, no i co tu tyle mówić.
Mhm.
Jeszcze dodam takie coś, że na pewno gramy, dużo mamy zaproszeń od dobrych graczy, którzy mają swoje klany wyżej. Po prostu myślą, no, są przekonani, że jesteśmy, niektórzy z nas są już dobrymi wręcz graczami, takimi, którymi można po prostu zaistnieć na wyższych tierach i bardzo dużo dostajemy zaproszeń do typowych klanówek z innych sojuszy.
Mhm. To może, słuchajcie, jeszcze przed następnymi tematami, może, jak już wspomniał Uperman o tych klanówkach, kampaniach, to może tak dla jaj, for fun, ciupniemy sobie jakąś, tylko że ja muszę, aha, gotowy, wziąć czołg, zagramy sobie jakąś przykładową kampanię i tak, oczywiście to może być porażka, może być zwycięstwo, bo to nie chodzi o to, chodzi o to, żeby nabierać doświadczenia. To co, włączaj, Drikon i dowódź nami tutaj.
No okej, spróbujemy coś.
<laughs> Ja...
No nie zawsze, słuchajcie, każda przegrana jest nauką, także cały czas się klan rozwija.
No.
Tak.
<laughs> Ja wziąłem AMX-a 50-100, chociaż tutaj załogę przełożyłem na 50B, więc jeszcze nie mam solidnej załogi, więc jakby co to będzie na mnie, dobra?
No na pewno klan większość stawia na ISy trzecie, bo typowego jakby do układu nie mamy jeszcze nauczonego, także no zobaczymy, czekamy na bitwę.
Mhm. Czyli to nie jest tak, że macie już ułożone jakieś strategie na każdą mapę, po prostu to jest tak, wszystko zależne od tego, jakie są akurat dostępne czołgi i ustalanie, no.
Tak, zgadza się, przepraszam, zgadza się. Jeżeli chodzi o mistrzowskie, to na pewno tak jest. Na seniorskich nam to już bardziej wychodzi, na seniorskich mamy po prostu składy już standardowe, które są już od dłuższego czasu ustalone, czyli typowe 5-6 ciężkich czołgów, 3 lub 2 arty, parę piździków. No i to jest typowy skład, którym gramy. Niestety na mistrzowskich dopiero zaczynamy się uczyć. No ale chyba nie ma bitwy wolnej i ciężko będzie nam zagrać w tej chwili, bo mamy junior mistrzowską tylko jedną.
Mhm.
Ojejku, kurczę, słuchajcie, mamy naszą artylerzystkę, zapraszamy tutaj.
Jest artylerzystka kobieta.
Tak?
Tak.
Madzia, nie wstydź się.
Mamy dwie kobiety w klanie.
No to witamy. Ja w ogóle słyszałem, że kobiety są bardzo dobrymi artylerzystkami. Na przykład moja siostra też, czy dziewczyna mojego kumpla też, pamiętam, była bardzo dobra. I Madzia też wymiata na arcie, tak? <laughs>
Zdecydowanie wszyscy tutaj, kurczę, zawsze czekają na nią.
No nie wiem, co teraz zrobić, po prostu mistrzowską mamy tylko jedną. Kurczę, i to tak dziwnie chyba nie załączy.
Aha. No to co, nie wiem, co robimy, nie wiem, zniżamy, czy może...
No możemy przełączyć się na seniorską, bo seniorskich jest troszkę więcej, może pójdzie seniorska.
No to spróbujemy na seniora.
Bo jeszcze są kampanie
Cofnę bitwę.
Aha, czyli szóste tiery, nie?
Tak, szóste tiery spróbujemy. Cofniemy po prostu, no nie można.
Nie wiem, ja szczerze mówiąc mało gram kampanii. KW1S albo VK3601.
Dokładnie.
To co byś wolał?
To są typy. Może być sport, może być VK, naprawdę to jest i porównywalne są czołgi do siebie, także to nie jest jakimś tam problemem.
Bo Humelek chyba za miękki, nie?
Wyślij jeszcze raz wszystkim. Bo ja tylko trójkę mam.
Już wysyłam.
Aha, bo kampania została...
Zmieniona tylko z mistrzowskiej na seniorską, od nowa poszły zaproszenia.
Aha. To tak jak oczekujemy tu na te zaproszenie, to może Wasyl opowiedz coś na temat przyjmowania graczy. Kogo byście chcieli widzieć w waszym klanie?
Znaczy
Jaka jest rekrutacja?
generalnie u nas, tak jak już powiedziałem, jest ścisły podział. Jest coś takiego jak, są takie osoby jak rekruterzy i za nich w 100% odpowiada Maciek. Jakby ja jako dowódca rozliczam Maćka, a nie rekruterów. I tutaj może bardziej Maciek ma większą wiedzę na ten temat niż ja, więc proponuję, żeby Maciek może opowiedział o tym, jakie są u nas wymogi przede wszystkim i o co nam przy tym wszystkim chodzi.
No, Maćku?
My wymogi mamy nie za duże, bo rekrutujemy od 6 tieru, minimum 18 lat, co no, czasami naciągamy.
Jak słychać?
Byleby gracz wbijał na TeamSpeaka, była miła atmosfera, no i w ogóle było fajnie, miał chęć z nami grać, kompanie, klanówki, no i turnieje czasami. Rozmowa, znaczy przed przyjęciem do klanu czasami gramy plutony, rozmawiamy z tym gościem, oceniamy go, znaczy tak po krótku. A ja rozliczam rekruterów z tego zadania. No i
Aha. A jeżeli chodzi o tą kampanię, to my ją włączamy, a Magda jeszcze nie jest z nami, nie?
No.
ale już się nie zmieści, bo mamy 60.
To nic, to nic.
Aha.
No generalnie Magda zajmuje się dyplomacją u nas w klanie.
No kto odmówi kobiecie, nie?
Łagodzi obyczaje.
No tak.
<laughs> Coś mamy problemy z tymi kampaniami, ale... O, to nas nie zraża.
O, jest.
Jesteśmy.
O, rzeka Perłowa, dość nowa plansza w tej grze, weszła prawdopodobnie chyba, jeżeli dobrze pamiętam, po ostatniej aktualizacji. No dlatego na pewno...
Siema.
Witam, witam.
Siema, siema.
Cześć, Edek.
Hej.
No to rozkładaj nas po mapie.
No także panowie, nie ma aż tak za bardzo rozkładać. Na pewno ciężkie czołgi jadą na mordownię, czyli tak zwana tutaj ten skład plus pojedzie Stewart, może pojechać z przodu. Helkacik jeden chciałbym, żeby pojechał w to miejsce i gdzieś tutaj świecił sobie, czy nam czasami z drugiej strony nie zajeżdżają. Arty wiadomo. No i zobaczymy.
No oczywiście jesteśmy teraz na żywo, więc być może gorzej się gra właśnie pod takim stresem. Zazwyczaj jak wam to wychodzi tak zwycięsko na kampaniach?
No, w tej chwili to jest tak, że przede wszystkim przyjęliśmy dobrą zabawę dla przedstawienia się, bo generalnie dobieramy skład nie dla ilości graczy, tak jak w tej chwili, że mamy dużą ilość graczy, zaniżyliśmy tiery, także szczerze mówiąc to nie jest to, co zwykle gramy, bo zwykle mamy skład zupełnie inny, ale no w tej chwili liczy się fan, przedstawienie samego klanu może.
Czekajcie, ja być może za bardzo do przodu, ale mnie tak fajnie wylosowało, więc ja jestem dalej do przodu, ale wy tam róbcie...
Spokojnie, widzę, jedziesz koło mnie, także nie ma problemu.
No. Bo tam zaraz może koło ciebie, Drikon, być kilka czołgów, więc poczekajmy na nasze wsparcie z tyłu. Chociaż czemu ja się odzywam, nie? <laughs>
Słuchaj, ja jestem może typowym graczem, statystyk nie mam dobrych, nie mam czegoś takiego, że kampienie czy coś takiego, ja po prostu wyjeżdżam, jeżeli widzę czołg czy coś takiego, staram się, no może nie to, że chowam się od razu czy coś w tym stylu, ale chyba oni zagrali defa, widzę.
Mhm. No, no. Tylko że słuchajcie, oni kampią, tylko pamiętajcie, że jak my będziemy czym dalej będziemy wyjeżdżać, tym bardziej będziemy na te ich arty też wyjeżdżać, wiesz?
Tak, zagrali defa.
Nie wiem, chcesz atakować, tak?
No postaramy się, może T-49 jakby podjechało do mostu, jak spróbuję podjechać pod filary mostu, może zobaczymy, co będzie widać na górkach z przodu. Dobrze, teraz Isy spróbują. Dobrze, spokojnie, tam się nic nie...
Patrzcie, oni nie robią ataku jakiegoś tam z drugiej strony? Nie. Dobra.
Spokojnie, Helkacik powinien ich zatrzymać. Tu już widzimy na górce grilla, pałkę, także sporty nie spróbują podjechać. T-49 jakby się wycofało, to byłoby dobrze.
O, już przypieprzyłem VC.
Widzimy art, sypie ich, ale to...
Dobra.
No klan jest młodym klanem, tak. Statystyki są praktycznie... Na pewno po każdej bitwie mówimy, co jest nie tak.
Mhm. Słuchajcie, tam nie ma przypadkiem full ataku z drugiej strony?
No i nie, jeżeli zdejmiemy tą KW2 od razu tutaj po lewo, co mamy, to byśmy mogli ruszyć całkiem. Nie, myślę, że jeszcze nie jest tak tragicznie, jeżeli chodzi o drugą stronę. Po prostu trzeba zdjąć KW2. No na pewno wrócić tam się już nie da. Mogą dwa sporty spróbować wjechać na kapa, ja po prostu wjadę na wzgórze, próbuję ich ściągnąć.
Pamiętaj, KW2 z Goldem to na hita cię ma, nie?
No ja też jestem na goldzie w tej chwili, bo już...
A dobra, 17 sekund przeładowuję, bo strzelił, wiesz? Ten KW2.
23.
No ja dojeżdżam właśnie.
23? Oh my godness.
Tak, bo mam trochę. Załoga na 100%.
O, jeszcze go swajczyłeś, ładnie.
No ja pewnie zaraz zginę, podpaliłem go, ale zaraz zginę, także nie ściągnę chyba KW2. Ale może będę lepszy od niego. No niestety.
Nie przebiłem go!
No to jest właśnie to.
Zdążysz jeszcze raz strzelić.
Czasami jest trochę błędów moim zdaniem w grze. Po prostu zdarza się, jeżeli KW2 nawet stoi bokiem, a centralnie wycelujesz mu w gąsienicę, niestety rykoszet pada.
O! Słuchajcie, to wyszło przeze mnie, bo tutaj nagrywam i robię stresa, ale ważne jest to, żeby pokazać, że po prostu bawicie się fajnie na kampaniach i nabieracie doświadczenia. <laughs>
To na pewno trzeba podjąć. Po prostu każda strategia jest jakoś tam w miarę brana pod uwagę. My po prostu staramy się, mówię, rozwijać, staramy się jakoś tam stworzyć jakiś tam normalny, nie jakiś tam, który ma bardzo duże wymagania, bo to niestety gra została stworzona dla wszystkich, nie dla tych, co mają pieniądze, można by tak powiedzieć.
No. No. Bardzo ofensywnie zagrałeś. Oczywiście to każdy najlepiej uczy się gracz na błędach, więc ja być może bym troszeczkę jednak od razu zawrócił tą całą ekipę i coś tam walczył z tamtymi, ale tak mówię, jest to, uczymy się na błędach, więc ważne jest, żeby sobie pograć razem i się po prostu nauczyć. A to jest nowa mapa, więc no.
Zgadza się. A co jest, jeszcze jedno słowo, co jest plusem, po prostu my nie zniechęcamy się przegraną. Wręcz przeciwnie, staramy się rozwiązać te problemy, które na przykład...
No. I to jest najważniejsze, bo czasami jest tak, że się jest w jakimś tam klanie i po prostu nagle porażka i wszyscy są źli na siebie, CW i tak dalej. A tak naprawdę porażka to jest najlepsza nauka do właśnie przyszłych zwycięstw, nie?
Zgadza się.
Plan mamy taki, że generalnie chcemy grać wspólnie i to jest dla nas najważniejsze. Czy wygrywamy, czy przegrywamy, to jest jakby rzecz drugoplanowa. Grając wspólnie bawimy się świetnie i to jest najważniejsze w tym wszystkim. Nie? Resztę wszystko można zdobyć, doświadczenie się zdobywa. Pamiętam pierwsze kompanie, które zagraliśmy, praktycznie były na 10 kompanii, 9 przegranych, nikt się nie zniechęcał, graliśmy dalej. Dzisiaj te frekwencje jakby są zupełnie inne, z tymi częściej wygrywamy niż przegrywamy mimo wszystko, ale no, to jest nauka po prostu. Gramy wspólnie, Marcin tutaj kawał dobrej roboty robi, mamy kilku bardzo fajnych rozprowadzających, którzy, że tak powiem, zajmują się tym wszystkim i wychodzi nam to całkiem nieźle.
Mhm.
No, to jest jakby, tak jak mówimy cały czas, zabawa i jeszcze raz zabawa.
Logo klanu to jest taki orzeł biały na tle polskiej flagi. Kto był pomysłodawcą?
No, tu znów demokracja, tak? Czyli, że tak powiem, jak już mieliśmy pierwsze logo, które zostało na sztukę wklejone, aby tylko było, no i jak już klan, że tak powiem, zdobył te pierwsze tam 30 osób, wpadłem na taki pomysł, żeby, no tak jak już powiedziałem, demokracja przede wszystkim. Poprosiłem graczy, żeby każdy z nich wytypował jakieś swoje logo, jeśli ktoś ma ochotę zaproponować swoje własne jakby logo. I zostało zaproponowane kilka, że tak powiem, propozycji. No i znów demokracja, demokratycznie zostało wybrane, akurat spodobało się chłopakom bardziej, aczkolwiek ja przyznam szczerze, że mi się bardziej podobało Patryka logo i ja, że tak powiem, głosowałem na niego logo, ale chłopakom bardziej się spodobało to i tak zostało po prostu. No wiadomo, biało-czerwona flaga, nie muszę mówić dlaczego, no jeśli jesteśmy elitarnym polskim oddziałem, to musi do tego nawiązywać, a orzeł dlatego, że to jakby nie patrzeć nasz narodowy symbol, to chyba się stąd wzięło.
Mhm. Organizujecie jakieś spotkania, czy... Bo Gross mówi, że jest teraz u kumpla, przejechał 350 km, nie?
Znaczy, tak jak już powiedziałem, bardzo mocno zakolegowaliśmy się tutaj, to większość z nas zna się z innej gry już kupę czasu, tak jak ja z Marcinem, tu że tak powiem z Kazikiem, czy właśnie z chłopakami z innych gry Grepolis, to znamy się już ponad 2 lata, gdzieś tam wirtualnie oczywiście, ale też staramy się spotykać 3 już, bo masz rację.
No już trzy Danielek minęło.
Więc tak naprawdę staramy się gdzieś tam integrować w miarę możliwości, dlatego że tak bardziej traktujemy się jako grupę znajomych, że tak powiem, niż tyle, co towarzyszy z samej jakby gry.
Chociaż w miarę możliwości jeździmy do siebie, po prostu jeżeli poznajemy się i ktoś zaproponuje przykładowo Jacek czy coś, żeby przyjechać do niego na weekend, staramy się po prostu poznawać w realu też swoich kolegów z klanu, także to nie jest tak, że tylko typowy klan, typowy TS. Czasami się zdarza właśnie, że się jeździ po 200, po 300 km, po to tylko, żeby poznać tego chłopaka, czy gracza, czy tą dziewczynę, która gra w realu, tak.
Dobra, no to co? Powiedzieliśmy o powstaniu, o tym, co się dzieje w klanie, o tym, co robicie i tak dalej, i tak dalej. No nie wiem, Wasyl, co jeszcze by można było pod koniec powiedzieć?
Znaczy, generalnie zapraszamy do siebie graczy, którzy mają ochotę pograć sobie w miłym towarzystwie, wspólnie z nami jakby podbijać ten świat. No, staramy się robić wszystko, co tylko jest możliwe, tak jak już powiedziałem. I myślę, że chyba to tyle, co możemy powiedzieć na ten temat.
No oczywiście nie zapinając o realu, tak.
O Realu i o Tesco? Aha, Real, czyli realny świat.
Czyli normalne
<laughs>
Tak, bo to też jest jeszcze ważne właśnie to, co Marcin mówi, że generalnie priorytetem naszym, ponieważ tak jak już zostało wspomniane wcześniej, jesteśmy ludźmi dojrzałymi, czy w większości dorosłymi, to dla nas przede wszystkim liczy się praca i ona jest najważniejsza.
funkcjonowanie w codziennym życiu.
Tu nie ma obowiązków, że jeśli ktoś się nie zjawi w czasie gry, że tak powiem, w ciągu dnia czy wieczorem, że zostanie z tego klanu usunięty, bo przede wszystkim liczy się dla nas praca, a gra jest dla nas świetną rozrywką i rodzina jest świetną rozrywką w czasie wolnym, a nie ma nam zastępować pracy czy rodziny.
No i rodzina, Daniel, i rodzina.
To nie jest zastępstwo tego wszystkiego, tak? To jest tylko uzupełnienie naszego życia.
Mhm. Czyli jak ktoś by był chętny, to pisze do kogo konkretnie?
Tak naprawdę to bez znaczenia nie ma. Każdy z, że tak powiem, zastępców dowódców, każdy z rekruterów jest jakby odpowiedzialny za to, żeby zrekrutować takiego gracza i nie zostanie na pewno zignorowany w żaden sposób. Każdy gracz u nas ma szansę, że tak powiem, jeśli spełnia te wymogi, które są założone u nas na stronie, że tak powiem, WOTA jest, że tak powiem, wszystko wyszczególnione, jakie są nasze wymogi. I generalnie jeśli te wymogi spełnia, to na pewno zostanie zaproszony chociażby na krótki okres, żeby zobaczyć, czy ten gracz jakby on się zaklimatyzuje z nami i my z nim, bo tak jak już powiedziałem, dla nas wzajemny szacunek jest najważniejszy. Jeśli takowy gracz się okaże, że nie nadaje się do naszej drużyny, no to go po prostu usuniemy z klanu. Nam nie zależy na tym, żeby mieć ilość 100 osób, zależy nam na to, żeby mieć 50, ale żeby to byli to gracze, którzy są wartościowi, bo wartość gracza określa się po jego kulturze osobistej, po jego sposobie gry. To jest najważniejsze w tym wszystkim.
Oczywiście muszę się spytać, czy jak tam u was z tym piciem czasami na TS-ie? Pozwalacie?
Znaczy na TS-ie pozwalamy, że tak powiem, no bo to wiadomo, tak jak już powiedziałem, ludzie są dorośli, najczęściej to się odbywa gdzieś tam wieczorkami, jest też wesoło, często siedzimy i do późnego wieczoru i po nocach się siedzi, a są i tacy, którzy za przeproszeniem spać w ogóle nie mogą, tak jak Kaziu, to on nie śpi, on chyba amfę wciąga we wiaderkach, bo on o której godzinie wejdziesz, to on non stop siedzi, także
Ale na pewno jest kultura, jeżeli chodzi o wymowę, nie używamy wulgarnych słów, nie krzyczymy na siebie podczas kampanii, czyli właśnie tak jak mówiłem na rozprowadzającego, dlaczego to zrobiłeś, dlaczego tamto, tego u nas nie ma, nie?
Dobra, no to co, no myślę, że więcej, jeżeli ktoś będzie miał jeszcze jakieś pytania, no to pytajcie już zastępców i dowódców klanu EPO. No a ja idę... O, no.
Ja jeszcze chciałem podziękować, Faja, za twój poświęcony czas. Wiemy, że robisz kawał dobrej roboty, za co dziękujemy.
No ja przepraszam, że znowu na kacu jestem No ale tam umawialiśmy się, że może w tygodniu, ale jednak nagrywamy dzisiaj. Wyszło jak wyszło. Ważne, że ludzie, którzy nie wiedzieli o was, się coś dowiedzą. Czyli najważniejsza zabawa, aktywność. No i tyle. No to dziękuję za to, że gościliście mnie na TeamSpeaku i ja spadam robić spaghetti.
Dziękujemy.
Smacznego.
Dzięki.
Dzięki, smacznego.
Dzięki.
Dzięki, nara. <clears throat>
Na razie.